Zapewne to znasz. Otwierasz przeglądarkę albo YouTube'a i bombardują cię reklamy publicznych VPN-ów jak NordVPN, Surfshark czy Proton. I tak, dużo kwestii jest tam naciąganych, ale publiczne VPN-y mają też swoje zastosowanie. Z drugiej strony sporo osób poleca uruchomienie własnego, darmowego VPN-a na swoim routerze lub serwerze NAS. I to wszystko jest super. Tylko które z tych rozwiązań przyda się akurat Tobie? W tym materiale poznasz najważniejsze różnice między komercyjnym a prywatnym VPN-em i dowiesz się, kiedy wybrać płatną usługę, a kiedy lepiej postawić własny serwer. Podpowiem też, z czego ja korzystam, zarówno jeśli chodzi o VPN-a publicznego, jak i tego uruchamianego we własnej sieci. Mam nadzieję, że dzięki temu wideo zwiększysz swoje bezpieczeństwo w sieci, ale też zaoszczędzisz czas i pieniądze. Brzmi ciekawie? To zaczynamy. Kanał zasilają Grandmetric, integrator IT specjalizujący się w projektowaniu i wdrażaniu rozwiązań sieciowych klasy Enterprise. 4hFIX. Przedłuż gwarancję swoich serwerów i macierzy niezależnie od ich producenta. Axence, polski producent rozwiązań wspierających zarządzanie siecią, zdalną pomoc oraz edukację o cyberzagrożeniach. Cyber_Folks to tacy kumple od Twojego miejsca w sieci. Sklep, strona i domena, czyli wszystko, czego potrzebujesz do rozwoju biznesu online. Linki do partnerów w opisie pod filmem. Zanim odpowiemy sobie na pytanie, jakie są największe różnice między publicznym VPN-em, za który musimy płacić abonament, a VPN-em uruchamianym na własnym routerze czy serwerze, warto zrozumieć jedną fundamentalną kwestię. Podstawową funkcją każdego VPN-a jest tworzenie bezpiecznego, zaszyfrowanego połączenia między dwoma punktami. Zazwyczaj między hostem, na którym uruchomiona jest aplikacja kliencka, a serwerem, z którym ten host się łączy. Tunel ten nazywamy właśnie VPN-em, czyli wirtualną siecią prywatną. Oczywiście możemy tworzyć też tunele między routerami czy firewallami i nazywamy je wtedy VPN-ami site-to-site, ale o tym opowiem kiedy indziej. Dajcie znać w komentarzu, czy chcecie materiał o firmowych VPN-ach. Wracając jednak do tematu, publiczny VPN, taki jak NordVPN czy Proton, tworzy tunel między naszym komputerem lub smartfonem a serwerem należącym do komercyjnego dostawcy. Serwer może znajdować się w Stanach Zjednoczonych, Niemczech czy Brazylii, praktycznie w każdym kraju świata. Mimo tego dla stron internetowych wyglądamy wtedy tak, jakbyśmy łączyli się z lokalizacji tego serwera. Prywatny VPN działa inaczej. Tutaj tunel zawiązuje się również między naszym urządzeniem, ale w tym przypadku serwer umieszczony jest w naszej domowej sieci. Może być nim router, serwer NAS, np. od Synology, czy dedykowany mini komputer. Dzięki temu zyskujemy bezpieczny dostęp do naszej sieci i jej zasobów, w tym plików, kamer czy drukarki. To, czy do internetu wychodzimy nadal z lokalizacji, w której się znajdujemy, np. lotniska w Barcelonie, czy z miejsca, gdzie jest nasz serwer, zależy już od ustawień naszego VPN-a, A dokładnie mówiąc od konfiguracji routingu. Tak w ogóle to jeśli interesują Cię zagadnienia związane z sieciami komputerowymi, zachęcam do pobrania darmowej lekcji demo szkolenia Zrozum sieci komputerowe właśnie na temat podstaw routingu. Lekcję pobierzesz ze strony www.zrozumsieci.pl lub klikając w link w opisie. No dobrze, czas przyjrzeć się najważniejszym różnicom między domowymi a komercyjnymi VPN-ami. Geolokalizacja i dostęp do treści. Tutaj różnice są naprawdę ogromne i właśnie w tym obszarze publiczny VPN może się przydać. Komercyjne rozwiązania oferują coś, czego prywatny VPN nigdy nie zapewni, czyli możliwość zmiany wirtualnej lokalizacji na praktycznie dowolny kraj świata. Co to oznacza w praktyce? Że siedzisz sobie w Warszawie, ale dla Netflixa wyglądasz jak użytkownik z Kalifornii z dostępem do amerykańskiej biblioteki filmów. Potrzebujesz obejrzeć mecz dostępny tylko w Wielkiej Brytanii? Łączysz się z serwerem w Londynie i problem rozwiązany. Przebywasz w kraju, gdzie niektóre strony są zablokowane przez cenzurę? Publiczny VPN pozwala ominąć te ograniczenia. Oczywiście zawsze trzeba pamiętać o regulaminie danego serwisu czy strony, bo nie wszystkie z nich pozwalają na używanie VPN-ów, a niektóre aktywnie je wykrywają i blokują. My tutaj skupiamy się oczywiście na technicznych aspektach. Prywatny VPN to zupełnie inna bajka. Twoja wirtualna lokalizacja będzie zawsze taka sama. Taka, na jaką wskazuje Twój domowy serwer. Jeśli masz serwer w Krakowie, to bez względu na to, czy łączysz się z Gdańska czy z Tokio, dla internetu zawsze będziesz użytkownikiem z Krakowa. Oczywiście czasem oprócz dostępu do domowej sieci, o czym za chwilę, będzie to właśnie to, czego potrzebujemy. Wyobraź sobie, że jesteś w delegacji w Chinach i chcesz skorzystać z polskiej bankowości elektronicznej. Twój bank może blokować logowania z zagranicy, ale dzięki prywatnemu VPN-owi będziesz wyglądał jak użytkownik łączący się z domu. Liczba serwerów i ich niezawodność to kolejny obszar, gdzie publiczne i prywatne VPN-y mocno się od siebie różnią. Najwięksi dostawcy VPN-ów jak Proton oferują setki serwerów rozsianych po całym świecie. Dlaczego to tak ważne? Załóżmy, że serwer, przez który zazwyczaj się łączysz, został zablokowany przez Netflixa. W takiej sytuacji masz do dyspozycji dziesiątki innych serwerów w tym samym kraju. Problem z wydajnością serwera? Przełączasz się na inny w tej samej lokalizacji w ciągu sekund. Bez wątpienia jest to duża zaleta komercyjnych rozwiązań. Prywatny VPN to zazwyczaj jeden, twój własny serwer. Jeśli twój domowy adres IP zostanie zablokowany przez jakiś serwis, nie masz za bardzo alternatywy. Jeżeli twój router się zepsuje lub nastąpi awaria łącza, zostaniesz bez dostępu do VPN-a.
Może to być dość uciążliwe, szczególnie gdy jesteś w podróży i potrzebujesz dostępu do domowej sieci. Z drugiej strony, ten jeden serwer jest wyłącznie twój. Nie dzielisz go z tysiącami innych użytkowników, więc masz też pełną kontrolę nad jego wydajnością i konfiguracją. W przypadku publicznych VPN-ów, szczególnie w godzinach szczytu, da się odczuć spowolnienie związane z dużym obciążeniem serwerów. Prywatność i anonimowość to prawdopodobnie najbardziej skomplikowane i kontrowersyjne aspekty całego porównania. Tutaj nie ma jednoznacznej odpowiedzi, która opcja jest lepsza. Wszystko sprowadza się do tego, komu bardziej ufamy. Już tłumaczę. W przypadku komercyjnych VPN-ów sytuacja wygląda następująco. Nasze połączenie jest szyfrowane od urządzenia do serwera VPN. Dostawca internetu widzi tylko, że łączymy się z serwerem VPN, ale nie może zobaczyć, do jakich serwisów się łączymy. Wiedzę na ten temat ma natomiast dostawca samego VPN-a. Oczywiście firmy takie jak NordVPN, Proton czy Surfshark promują swoje polityki no logs. Deklarują, że nie zapisują żadnych informacji o aktywności swoich użytkowników. Co ciekawe, niektórzy dostawcy przechodzą nawet niezależne audyty, żeby udowodnić szczerość swoich deklaracji. Z kolei prywatny VPN zapewnia w teorii pełną kontrolę. Tylko my mamy dostęp do serwera, tylko my decydujemy o logach i tylko my widzimy, co dzieje się z danymi. Ale jest tu jeden haczyk. Nasz lokalny dostawca internetu nadal widzi ruch wychodzący z naszego domowego łącza. Może on zobaczyć adresy stron, do których się łączymy, choć oczywiście nie wie, co na nich robimy, na przykład dzięki szyfrowaniu HTTPS. W praktyce całość sprowadza się więc do pytania, czy bardziej ufamy dostawcy VPN-a, czy swojemu lokalnemu prowajderowi internetu. Łatwość konfiguracji. Tutaj publiczne VPN-y wygrywają bez dyskusji. Proces konfiguracji jest tak prosty, że może go przeprowadzić praktycznie każdy. Idziesz na stronę wybranego dostawcy, kupujesz abonament, pobierasz aplikację, logujesz się, wybierasz serwer, klikasz połącz, VPN uruchomiony w dosłownie 2 minuty. Aplikacje najpopularniejszych dostawców są dość intuicyjne, często dostępne w języku polskim, no i oferują zaawansowane funkcje jak automatyczne łączenie, kill switch czy split tunneling. Wszystko zaprojektowane jest tak, żeby było maksymalnie przyjazne użytkownikowi. Prywatny VPN to zazwyczaj bardziej skomplikowane zadanie. Trzeba skonfigurować serwer i wybrać odpowiedni protokół, co wymaga znajomości podstaw sieci. Często trzeba też skonfigurować przekierowanie portów na routerze, żeby móc łączyć się z internetu. Potem każde urządzenie, telefon, laptop czy tablet wymaga zazwyczaj ręcznej konfiguracji. Na szczęście ta sytuacja się poprawia. Coraz więcej producentów oferuje uproszczone rozwiązania. UniFi Teleport pozwala włączyć VPN jednym przyciskiem i łączyć się przez prostą aplikację. Synology i QNAP też mają coraz bardziej przyjazne kreatory konfiguracji VPN-a. Mimo to nawet najprostsze prywatne rozwiązania wymagają zazwyczaj więcej wiedzy technicznej niż instalacja aplikacji komercyjnego dostawcy, co może być barierą dla mniej technicznych użytkowników. Na szczęście kliknięcie w przycisk subskrybuj nie jest zbyt skomplikowane, więc zachęcam, aby to zrobić, no bo dzięki temu zwiększasz szansę, że nie ominą Cię kolejne ciekawe materiały na moim kanale. Zrobione? No to lecimy dalej. Dostęp do zasobów sieciowych. Tutaj dotykamy prawdopodobnie największej różnicy między prywatnymi a publicznymi VPN-ami. Różnicy, o której część osób zapomina, a która może być kluczowa dla wielu użytkowników. Prywatny VPN daje nam coś, czego żaden komercyjny dostawca nie oferuje. Dostęp do zasobów w naszej domowej sieci. Gdy łączymy się ze swoim domowym serwerem VPN, nasze urządzenie poprzez tunel staje się częścią domowej sieci. To trochę tak, jakbyśmy podłączyli się do domowego Wi-Fi. Co to oznacza w praktyce? Możemy zdalnie przejrzeć pliki na swoim serwerze NAS, obejrzeć obraz z kamer monitoringu, czy sprawdzić logi na naszym routerze. Dla wielu osób właśnie to jest głównym powodem stawiania własnego VPN-a. Wyobraź sobie, że jesteś w delegacji i potrzebujesz pilnie dostępu do plików, które masz na domowym NASie. Albo chcesz sprawdzić, czy wszystko w porządku w Twoim domu, przeglądając obraz z kamer. Trzeba przyznać, że to przydatna i wygodna opcja. Publiczne VPN-y ze względu na swoje przeznaczenie oczywiście tego nie oferują. Gdy łączymy się z serwerem, nasze urządzenie nie ma dostępu do domowej sieci. No, chyba że cały czas w niej się znajdujemy. Tak, korzystanie z komercyjnych VPN-ów wcale nie oznacza, że możemy to robić tylko w podróży. Duża część użytkowników korzysta z VPN-ów, pracując w swojej domowej sieci. Wydajność i przepustowość. Tutaj sprawa jest bardziej skomplikowana, niż mogłoby się wydawać. Publiczne VPN-y często oferują bardzo szybkie serwery. Niektórzy dostawcy zapewniają 10 czy nawet 100 gigabitowe łącza i infrastrukturę zoptymalizowaną pod streaming. Problem w tym, że dzielimy się serwerem z setkami, a czasem tysiącami innych użytkowników. W godzinach szczytu, gdy wszyscy oglądają Netflixa, prędkość może znacząco spaść. Dodatkowo nawet najszybszy VPN dokłada dodatkowe punkty na trasie sieciowej i obciążenia związane z szyfrowaniem, co oczywiście też wpływa na niższe prędkości. Prywatny VPN ma tą zaletę, że jesteśmy jego jedynymi użytkownikami. Cała przepustowość naszego domowego łącza jest tylko dla nas i ewentualnie naszej rodziny. Oczywiście jest tu pewien haczyk. Jesteśmy ograniczeni parametrami naszego domowego łącza. Jeśli ono będzie wolne, no to tego nie przeskoczymy. To, o czym warto pamiętać, to fakt, że możemy ustawić VPN tak, żeby cały ruch szedł przez nasz domowy serwer, albo tylko dostęp do domowej sieci, a do internetu, żebyśmy wychodzili lokalnie, na przykład z kawiarni, z której się łączymy. Ta druga opcja będzie znacznie szybsza, ale tracimy wtedy korzyści związane z wychodzeniem przez domowe IP. Koszty.
Publiczne VPN-y mają prosty model cenowy. Płacisz abonament miesięczny lub roczny. Ceny wahają się od kilkunastu złotych miesięcznie za podstawowe plany do kilkudziesięciu za subskrypcję premium. Oczywiście część dostawców oferuje też plany darmowe, ale wiążą się z nimi zazwyczaj spore ograniczenia. Prywatny VPN na pierwszy rzut oka wydaje się darmowy, ale jak wiemy, za darmo nie ma nic. Przede wszystkim trzeba kupić odpowiedni sprzęt, który może pełnić rolę serwera VPN. Do tego dochodzi zużycie prądu. Urządzenie musi działać całą dobę przez 7 dni w tygodniu. Oczywiście jeśli serwerem jest router, no to nie ma problemu. Ale jeśli stawiamy dedykowany serwer, na przykład zbudowany ze starego peceta, mogą pojawić się wyższe opłaty. A no i oczywiście, jeżeli coś się zepsuje, naprawy również idą na nasz rachunek. Tak czy inaczej, każde z rozwiązań to zawsze jakiś koszt. Przechodzimy do bezpieczeństwa. Jest to obszar, gdzie każdy rodzaj VPN-a ma swoje mocne i słabsze strony, choć w zupełnie różnych aspektach. Publiczne VPN-y używają sprawdzonych protokołów szyfrowania, mają dedykowane zespoły bezpieczeństwa, regularnie aktualizują oprogramowanie i przechodzą audyty bezpieczeństwa. To poziom zabezpieczeń, którego większość użytkowników po prostu nie jest w stanie osiągnąć we własnym zakresie. Oczywiście mówię tu o bezpieczeństwie samej usługi, a nie o obiecywanym przez niektórych dostawców bezpieczeństwie w internecie, jeśli tylko wybierzemy ich produkt. To oczywiście może być wzmocnione, ale na koniec dnia to nasza ostrożność, gdzie wchodzimy i w co klikamy, jest najważniejsza. Na same VPN-y, szczególnie te darmowe, też trzeba uważać. Same w sobie mogą okazać się skamem, mającym na celu wyłudzenie naszych danych. Można więc powiedzieć, że prywatny VPN daje coś bezcennego, czyli pełną kontrolę i niezależność. Tylko my mamy dostęp do serwera, tylko my decydujemy o funkcjach bezpieczeństwa i tylko my widzimy logi połączeń. Nikt nie może nas zmusić do logowania aktywności użytkowników, bo to my zarządzamy naszą siecią. Dodatkowe funkcje i możliwości. To, o czym mało kto wie, to fakt, że komercyjne VPN-y to często znacznie więcej niż tylko szyfrowany tunel. Przykładowo ProtonVPN oferuje funkcję Secure Core, która kieruje ruch przez kraje o silnych prawach prywatności. Opcja Kill Switch, która automatycznie odcina internet, gdy VPN się rozłączy, split tunneling pozwalający wybrać, które aplikacje korzystają z VPN-a, a które nie, czy dedykowane adresy IP dla specjalnych zastosowań, to tylko niektóre z dodatkowych możliwości tego typu rozwiązań. Prywatny VPN w podstawowej formie to po prostu szyfrowany tunel i nic więcej. Oczywiście możemy doinstalować dodatkowe usługi na swoim serwerze, jak na przykład blokowanie reklam, monitoring ruchu sieciowego czy systemy wykrywania włamań, Ale każda z tych rzeczy wymaga osobnej konfiguracji. No i wspomniany już dostęp do domowej sieci. To zdecydowanie najważniejsza funkcjonalność prywatnego VPN-a, która najczęściej jest powodem, dla którego go wybieramy. A właśnie, po tym wszystkim może nasunąć się pytanie, które rozwiązanie wybrać. Konfigurować własnego VPN-a, czy kupić abonament na tego komercyjnego. Prywatny VPN ma sens, gdy zależy nam przede wszystkim na dostępie do zasobów w naszej domowej sieci. Jeśli mamy serwer NAS z ważnymi plikami, system kamer do monitorowania domu czy lab IT, do którego chcemy mieć zdalny dostęp, konfiguracja własnego VPN-a jest najlepszym rozwiązaniem. Moim faworytem, jeśli chodzi o łatwość konfiguracji takiego serwera, są ostatnio rozwiązania od UniFi. Bez względu na to, czy chcemy, aby nasz serwer używał WireGuarda czy OpenVPN-a, konfiguracja nie jest zbyt zaawansowana, a uruchomienie funkcji Teleport to już w ogóle kwestia jednego kliknięcia. Publiczny VPN będzie lepszy w innych sytuacjach. Przede wszystkim, gdy chcemy mieć możliwość zmiany swojej wirtualnej lokalizacji, czy to żeby obejrzeć content z innych krajów, ominąć blokady geograficzne, czy nieco zwiększyć swoją anonimowość online. Komercyjne rozwiązania wygrywają też prostotą użytkowania. Instalujemy aplikację, klikamy jeden przycisk i mamy działającego VPN-a. Taki publiczny VPN będzie też lepszy, gdy często podróżujemy i chcemy podnieść poziom swojego bezpieczeństwa, gdy na przykład często korzystamy z publicznych sieci Wi-Fi. A jakie rozwiązanie tutaj wybrać? Generalnie jestem ostrożny, jeśli chodzi o rekomendacje VPN-ów, ale skoro sam od jakiegoś czasu używam ProtonVPN-a i jestem z niego zadowolony, to jego też mogę polecić. Jeśli jesteś zainteresowany Protonem, to w opisie pod filmem zamieszczam link, przez który można kupić go z ponad 60% zniżką. A jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej o funkcjach i konfiguracji ProtonVPN-a, zachęcam do obejrzenia tego materiału, bo wszystko szczegółowo tam omawiam.